Tego ciska.
Borys! Nie. Daj.
Borys, pomóż mi.
Proszę.
Chodź, zablokujemy jej na godzinę ten Borys. Wpisz na YouTube, jak zablokować iPhone'a na godzinę.
Czekaj.
Ej, wpisz, ej, wpisz na YouTube, jak zablokować iPhone'a na godzinę. Borys.
Czekaj, ja muszę tutaj...
Borys jest czym się wydaje.
Daj ten telefon.
Ej, nagrywanie włączone!
Zajebiście, no weź mi pomóż! O, ja pierdolę. Zaraz go stać, stać. Ała, ty się śmieje.
Sorry, no ale... No bo ja odzyskać telefon, tak?
Ugryź ją.
Kurwa, ała!
Ugryź ją.
Ugryźć?
No tu w rękę. Nie, w rękę. Tą, w której trzyma telefon.
Nie, proszę, daj!
Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj. Ona stara.
Ej, dwóch chłopów nie może poradzić z jedną dziewczyną.
Jest, jest, jeszcze jest łapa, jeszcze. O! Mamy, mamy.
Weź ją, weź ją, żeby... Nie, ja, ja go schowam w jedno miejsce, gdzie ona go nie wyciągnie.
O, o kurde, o kurde, ale w dupę cię wsadził.
Co tam? Ja stonika nie mam, więc... <laughs> Co tam?
Dawaj.
Dzięki. Powiedz mi za piętnaście minut, żebym ci go oddała.
Poprawiłem monitoring, a Talia to się wszystko nagrywa.
Zajebiście.
Czyściutko.
Zajebiście.
Materiał będzie do obejrzenia.
Pornograficzny.
Dla Kacpera, albo dla twojego fitka.
No. Ona dalej się buja w tym podcaście, nie? Byłeś dalej w podcaście? A, przecież byłeś dalej w podcaście i w tobie.
Ona, wiesz, ona to by chciała mieć cały kraj chłopie.
No daj!
Ona by chciała mieć...
I patrz, bo tysiąc razy nacisnę, patrz. No to jak wibrator.
Kurwa!
Ja pierdolę. On sobie telefon zablokowuje, żeby...
Nie bolało, masz dżinsy.
No, <laughs> woli przecież.
Dżinsy, no wiem, ale mnie też boli. Muszę to robić, bo... No bo chciałem na razie z tym nie.
Go jarek to tak...
No, jara.
O. Ja czekam, kiedy wy będziecie razem.
O kurde, bo to się wszystko nagrywa, a ja nie chcę być na tym.
Ej, ej, a kto, a kto się, kto się pierwszy spyta, kto, czy będziecie razem? Ty, Borys, to się spyta, czy chcesz zostać swoją dziewczyną, czy ty się go spytasz? Ale powiedz, chcesz być z Borysem? Chcesz być, ale wygimnastykowana. Dla Borys był fresh. <laughs>
Daj!
No to chcesz być z Borysem, czy nie?
Nie!
Powiedz prawdę. Chcesz, powiesz prawdę, to ci dam.
Powiedz tak, to ci dam.
Kurwa, Borys.
Powiedz tak, to będzie już twój. Tak tylko. Słowo tylko tak. Powiedz tylko tak. Jedno słowo tak i nic więcej.
Nie dasz.
Dam. No dam. Będzie twój. Będzie twój. Też tak blisko. Aż tu będzie.
Kurwa, zaraz do kogoś zadzwonisz.
No powiedz. Powiedz, za jedno słowo. Powiedz jedno słowo. Jedno słowo. Jedno słowo. T, A, K. No powiedz.
N i E.
Powiedz.
Tak.
To się wszystko nagrywa!
Tak!
Powiedziała, że chce być z Borysem!
I to się wszystko nagrywa, Natalia.
Że to...
Uuu.
Ała. Wiesz, że to wszystko się nagrało? Że chcesz być z Borysem.
Wiem.
A wiecie, że to się...
Ale telefonu dalej nie ma.
A wiecie, że to się ciągle nagrywa, ale spoko, jak tam.
Czekaj, jeszcze. Za dziesięć minut. Go zablokuję go jeszcze raz. Nie. To będzie godzina, coś w tym stylu.
I to się wszystko... No możemy godzinę zablokować.
W ciągu tego zablokuję, żebyś myślała go na komputerze, ale na stronie Apple'a to odblokuję. Nie, tak miałem ze swoim.
Czekaj, pomogę ci. Teraz okej.
Weź ją na styski, to dobrze, czy chcesz.
A, no to spoko. O kurde.
Ale jedną trzeba jej przyznać, to ma fajną.
Ej, ale Natalia, wiesz, se na po...
No Eee.
Ej, a może Natalia ma na ten?
No spierdalaj w jajcu.
Ma. Może Natalia ma silikony.
Biedne jajca.
Może Natalia ma silikony.
A.
No.
No nie, musiałaby być dorosła. Dopóki rosną cycki, nie może sobie zrobić silikonu. W sensie tego gówna.
A ona tak...
<laughs> Ale już przestało rosnąć, więc może sobie zrobić.
Ej, ale ja się zakładam, że to...
Kundra jest... Borys, weź jej, bo kundra będzie moja. Ja chcę moją kundrę. Dziękuję. Ej, spać.
O, biedna Natalka. Telefonu nie odzyska, wszystko się nagrywa. A potem pójdzie to na grupę, do Kacperka, Mateusza.
Kaspra wyślemy, że go zdradza.
Pójdzie to na TikToka i na YouTube'a. Idzie to na TikToka, na YouTube'a i na Insta.
Patrz, loda jak telewizor.
Ale będziesz miała przesrane.
No ja to mogę na Insta wstawić. Z siedemdziesiąt osób to zobaczy.
Dawaj, to ja ci wyślę ten film.
No, co ty mi robisz? Zaraz, zaraz spodnie to. Naprawdę nie.
Okej, to ja.
Oła!
Wyruchaj ją, bierz ją, to jest twoja cała. To jest twoja, jest wolna. Tak jak ja, to ją dadzą. Dobra, idź.
A to jest las.
Jestem singlem.
O!
I fajne życie jest singla, wam powiem.
O!
Bez obowiązków.
Okej, jeden jeden.
pięćset złotych singielka, tu masz Borysa.
Kurde.
Wypierdalaj.
Masz Borysa i tego. A mam Borysa kołdrę i tyle mi starczy. I moją rękę i prezerwatywę.
Ała!
I pieniądze na prezerwatywy Lubina.
Kurde. Masz kieszenie na dupie.
Ej, teraz jak jestem singlem, mogę, mogę się wytryskać z laską, jaką chcę.